Mietek! Mietek! Słuchaj! Słuchaj! Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, słuchaj! Kiszonkę trzeba przeładować, chłopie. dwadzieścia pięć ton kiszonki przyszło. Jak to zrobicie, to trzeba gnojowicę przepompować do silosów, chłopie. czterdzieści tysięcy litrów gnojowicy, chłopie. Ja idę tu maciorę. Będę, będę kaszankę wyrabiał, chłopie, i pasztet. Muszę się pokrzepić co niemiara, bo ciągle tylko robota i robota. Szkurwa, wory mnie swędzą. Dzierlatka na mnie w łożu czeka, chłopie. Idę szybko robotę zrobić i trzeba dzisiaj coś zadziałać, chłopie. Wory na puchu jak szalone. Dobra, słuchaj. Tam się pomalutku szykuj, żeby robota mi należycie była zrobiona. Coś ty do mnie odrzekł? Wasze słowa! I nie takim tonem! Zbieraj mi się tam!